Do głównodowodzącego francuskiej armii zgłasza się znakomity projektant z projektem najnowszego czołgu, który ma kosztować gigantyczne pieniądze, ale za to ma być super fantastyczny, super zajebiaszczy. Tak ten głównodowodzący francuskiej armii tak patrzy w te plany, patrzy, patrzy, patrzy w kosztorys, mówi tak, no dobra, czołg jest fajny, jest naprawdę fajny. No ale jakby to powiedzieć, on jest strasznie drogi. To będzie najdroższy czołg świata, wiesz. On nie dość, że będzie droższy od tej ruskiego czołgu Armata, to jeszcze będzie droższy od Abramsa, będzie droższy od tych koreańskich czołgów. No on będzie niesamowicie drogi. Znowu Woźniak zrobi plociucha pod tytułem ceny czołgów, czy tam najdroższe czołgi świata i znowu będzie się z nas śmiał, że on jest najdroższy. I będzie mówił, że to dlatego, że u nas jest automat do wywieszania białej flagi. No nie, no to spuść to coś ceny. Tak nie może być, nie może być tak, nie może być tak. Na to konstruktor. Ale panie generale, on jest drogi, bo on ma najlepszą na świecie skrzynię biegów. Po prostu skrzynię biegów ma najlepszą i to musi kosztować, bo to jest najlepsza skrzynia biegów. No dobra, a co ona tam ma takiego wspaniałego do skrzyni biegów? A 7 biegów, proszę pana! A 7 biegów! No dobra, no i co z tego? No jeden do przodu i aż 6 do tyłu. A co będzie, jeśli wróg się podkradnie z tyłu?